Niech płaci. No kontaktowałem się z nim na razie. Odpowiedź jest tak jak zawsze, że on poszukuje nabywców na majątek, czy dzierżawców, czy...
On to chce sprzedać, tak?
Tak.
A nic, a z uruchomieniem tego to nie.
Tamtego tak, przekazał nam coś około 300 tysięcy mi wpłynęło, tak.
No to musi być ktoś, kto zainwestuje, no co ty.
Wywiązał się jak najbardziej.
No, przynajmniej wydzierżawi, ale tam nikt nie ma chętnego.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w sprawie informacji burmistrza Ińska na temat przebiegu wykonania budżetu?
No ktoś by chciał.
Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonej informacji. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią, proszę o podniesienie ręki w górę.
Nie wiem kto, ale podnoszę.
Dziękuję. Kto się wstrzymał, nie widzę. Jest jedna osoba.
Nie pytaj się.
Kto jest przeciw?
Nie mówił, jest o komisji.
Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała informację burmistrza Ińska o przebiegu wykonania budżetu za pierwszy kwartał bieżącego roku.
Co? No nie słyszałem. Nie słyszałem, nie widziałem.
Przechodzimy do punktu szóstego. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie przyjęcia zmian w uchwale nr 24 z 2009 roku Rady Miejskiej w Ińsku z dnia 25 marca 2009 roku w sprawie regulaminu ustalania wysokości stawek dodatku za wysługę lat, dodatku motywacyjnego, dodatku funkcyjnego i za warunki pracy oraz szczegółowe warunki przyznawania tych dodatków, szczegółowe warunki obliczania i wypłacania wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz wysokość i warunki wypłacania nagród i innych świadczeń wynikających ze stosunku pracy, z wyłączeniem świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych i dodatków socjalnych określonych w artykule 54 Karty Nauczyciela dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych na terenie gminy Ińsko. Proszę bardzo, pan burmistrz.
Tak jak Państwo wiecie, wpłynął ze szkoły wniosek podpisany przez pana dyrektora dotyczący zmiany w tym regulaminie, konkretnie jednego punktu. To jest w paragrafie 6 ustęp 4 punkt 1 regulaminu, o którym mówił pan przewodniczący. Chodziło konkretnie o wynagrodzenie z tytułu wychowawstwa, prowadzenia wychowawstwa klasy, czyli dodatki, jakie nauczyciele mają za to, że są wychowawcami w poszczególnych klasach. Do tej pory była to kwota 45 zł. Wpłynął wniosek o podwyższenie. My żeśmy dokonali, tak jak Państwo macie tutaj z tyłu, dokonali takiej, przykładowo podane te wysokości tego wynagrodzenia w innych gminach, dokonaliśmy takiej analizy. Także w dniu 16 maja spotkałem się z panem dyrektorem, ale przede wszystkim z przedstawicielem związków zawodowych ZNP, bo takie związki działają w naszej szkole, z panią Dorotą Świerkowską. I tu wpłynął wniosek od nauczycieli Poprzez panią Świerkowską, żeby, bo ja tutaj otrzymaliście Państwo projekt uchwały, proponowałem 90 zł za wychowawstwo w klasach do 20 uczniów i 120 zł za wychowawstwo w klasach powyżej 20 uczniów. Wpłynął wniosek, żeby to była jedna stawka troszkę wyższa. Ja z tym, żeby to była jedna stawka, się nie zgodziłem. Proponuję, żeby to jednak utrzymać te dwie stawki. Jednak jest różnica być wychowawcą w klasie, gdzie jest 17 uczniów, a w klasie, gdzie jest 25. Jednak tych obowiązków jest więcej i uważam, że powinno to być zróżnicowane.
No pewnie, że tak. Logiczne.
Logiczne to.
Natomiast tą stawkę proponuję
Się więcej zarabia.
No pewnie.
podnieść, tą niższą w tej klasie do 20 uczniów z 90 zł na 100.
Jak chce. Mniej uczniów, to sobie prędzej starczy.
Zaproponowałem pani Świerkowskiej i tutaj to zostało na tym poziomie ten konsensus jak gdyby został ustalony i takie uzgodnienie podpisaliśmy, że wychowawstwo w klasach, że no to jest to protokół uzgodnień spisany między burmistrzem Ińska a Związkiem Nauczycielstwa Polskiego Przedszkoli Podstawowej w Ińsku, reprezentowane przez panią Dorotę Świerkowską.
To jest kontakt z mniejszą ilością rodziców. Rodziców mniej. To normalne. Bo jest mniej, bo nie ma więcej. Dlatego. Bo nie ma więcej.
I strony ustaliły, że kategoria pierwsza, czyli wychowawstwo w klasach do 20 uczniów, będzie w wysokości 100 zł.
Bo są klasy.
Oczywiście jest to propozycja, bo czy będzie, to Państwo zadecydujecie. Natomiast w klasach powyżej 120, powyżej 20 uważam, że powinno być jednak więcej i zostało te 120.
Tu są mamy.
No to mamy 90.
Uzgodnienia podjęliśmy i w związku
Poprawkę.
90 jest do mniejszych.
Uchwale.
z tym zgłaszam dzisiaj autopoprawkę,
Poprawka dobrze.
Co ty gadasz?
żeby...
Aha, czyli
O właśnie.
No to jest 90.
uzgodnienia były później poprawki.
No właśnie.
90 to on mówi 100, nie?
Tak, bo przedstawiłem projekt uchwały.
No ale słuchajcie, no mówi, że chce autopoprawkę, no.
Te uzgodnienia były później, 16 maja.
Słucham.
Czyli to
Słuchaj.
I w związku
zostaje 100 zł, nie 90.
Ja się nie zgadzam.
z tym właśnie zgłaszam teraz formalnie
Ty weź obejrz swój dodatek stażowy.
A, poprawka.
Ja nie mam.
Do
Nie?
autopoprawkę do tego projektu
Dodatek
projektu uchwały.
uchwały, żeby w tym paragrafie pierwszym tej naszej uchwały, w tym punkcie pierwszym zapisać
stażowy nie macie? Ciocia. Dobra. To ja nie wiem.
Ja mam inaczej.
Podpunkt A.
podpunkt A nie 90 zł, tylko 100 zł w klasach do 20 uczniów.
Mamy stawkę wyjściową, nie? I to jest na przykład tam 1000 zł, nie?
Czyli paragraf tego naszego regulaminu, paragraf 6 ustęp 4 punkt 1 regulaminu otrzymuje brzmienie 100 zł w klasach do 20 uczniów
Powiedzmy, nie? I każdy ma spełnić chciany punkty. W zależności od już inaczej, nie? No i ja tam mam, nie wiem, to tam 4,3 punkty.
Aha.
i 120 w klasach powyżej 20 uczniów.
Więcej, nie wiem. I mnożę na stawkę i
I
A
tak dalej.
taka jest moja propozycja, żebyście Państwo
to się nie zdarza, to drugie. I o to chodziło.
Ja nic więcej nie wiem.
pozytywnie zaopiniowali ten projekt uchwały z tą zmianą.
Ja tylko znam, znaczy ja nawet nie znam tego jednego, nie? Ale tam jakiś mam tam. Może więcej, ja nie wiem.
I tak jak powiedziałem, zostało to wypracowane po rozmowach
Ile rodziców nie?
Ze związkami.
ze związkami zawodowymi z
A jak nie wyrobisz
Co
udziałem pana
tego, to nie
roku muszę
Stefana
Później to zmieniać. Bo to tam przyrośnie ta stawka bazowa.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos?
Zostało to oczywiście zaakceptowane przez ministra.
Od 20 zł, 50, ale jeżeli jest około 50, to
Proszę bardzo.
Ja po prostu co do treści uchwały, nie mam zastrzeżeń, ale ja tutaj wnioskuję do komisji, żeby po prostu rozważyła mój wniosek, żeby w paragrafie tej uchwały, to jest chyba szóstym, teraz momencik, tam gdzie są te stawki,
byłby plus tego.
Szósty.
pierwszym, tak? Dobrze pamiętam.
W uzasadnieniu.
Punkt szósty projekt uchwały.
To jest maja, tak. To jest paragraf pierwszy, żeby wprowadzić po prostu zapis taki, momencik, że dokonać zmian w punkcie pierwszym, punkt 1 regulaminu otrzymuje brzmienie. Nauczycielom realizującym dodatkowe zadania oraz zajęcie przysługuje dodatek funkcyjny, z tym, że nauczycielowi, któremu powierzono wychowawstwo. I tu punkt pierwszy, tak jak tam pan burmistrz miał, wychowawstwo klasy ustala się w wysokości 5% minimalnej stawki wynagrodzenia zasadniczego nauczyciela stażysty z tytułem zawodowym magister z przygotowaniem pedagogicznym. To jest ta najniższa stawka 113 zł 25 groszy. Dlaczego taki wniosek postawiłem? Dlatego taki wniosek postawiłem, że jeśli państwo byście wzięli teraz, zajrzeli do regulaminu przyjętego w 2009 roku, jeśli chodzi o dodatki kierownicze czy funkcyjne, one są jedne w rozporządzeniu. Dla pana dyrektora żeśmy i pani dyrektor żeśmy ustalili procentowo, a dla nauczycieli żeśmy ustalili stawkę stałą.
Mhm.
Stawki stałej. Ja się pofatygowałem, weszłem w rozporządzenie ministra edukacji.
Kwotową, tak.
Tutaj mam z 2009 roku, zaraz je przytoczę. I tam nie ma stawek stałych, tylko jest procentowo.
O, no właśnie.
Za te wychowawstwo od 2% do 20%, zaraz to przytoczę. I dlatego jak państwo tutaj, pan burmistrz mówi, że on tutaj, pan burmistrz dokonał analizy, w większości gmin jest wstawiony ten dodatek procentowy, że po prostu my później jako Rada znów nie podejmujemy tej uchwały, coś takiego jak zdajemy na to z dietami.
I tak powinno być. Mhm. Tak. Mhm, mhm.
I po prostu to tego, a tutaj przez te 3 lata, ja nie wiem, czy był wzrost płac, czy nie, z tego tytułu wzrost wynagrodzenia za wychowawstwo po prostu w klasach nie wchodził. Ja to zaraz przytoczę, tylko sobie znajdę właśnie to rozporządzenie.
No właśnie. A powinien procentowo, jasne, to logiczne.
To jest z dnia 3 kwietnia 2009 roku w sprawie wynagrodzenia zasadniczego oraz wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez organ
To jest logiczne, że procentowo powinno być. A nie ustawi się stawkę, pan znowu wchodzi, stawka zostaje. A tu już 140 zł jest.
Co?
administracji rządowej. Dziennik Ustaw numer 60, pozycja
No, procentowo.
Tak.
494, zgodnie z paragrafem 3 ust. 3 rozporządzenia nauczycielowi, któremu powierzono sprawowanie funkcji wychowawczej klasy, przysługuje dodatek funkcyjny łącznej kwocie od 2 do 20% otrzymywanego przez nauczyciela wynagrodzenia Zasadniczego.
I tu ma rację, bo tu jest. Jak zawsze. Co? Jak zawsze. Niekoniecznie, jak zawsze. Złośliwcy.
I o tym dodatku, co żeśmy już rozmawiali, kiedyś dyskutowali, decyduje oczywiście pan dyrektor.
Masz rację.
Komu przydziela wychowawstwo, kto nie ma wychowawstwa i po prostu on za to ma, to jest w tym rozporządzeniu tutaj uszczegółowione. Także ja wnioskuję po prostu, żeby komisja po prostu mój wniosek dała pod głosowanie. Dziękuję.
No, żeśmy rozmawiali o tym, jednak tu związki zawodowe poprzez swoją przewodniczącą optowały, żeby była to kwota
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Proszę przytoczyć pana.
stała, ustalona, jednakowa dla wszystkich wychowawców, żeby nie różnicować.
Wniosek pana Bogdana.
No taka była opinia, bo mówiliśmy o tym, że już w innych gminach, bo to różnie. W tych tutaj, które macie Państwo podane przykłady, jest i procentowo, i stawka jest stała dla wszystkich nauczycieli w całej szkole przyjęta. I pani Dorota Świerkocka tutaj optowała, żeby to była stawka stała, nie, żeby ją trochę podnieść z tych 90 na 100 zł, ale żeby była.
Mhm.
I taki protokół uzgodnień powstał. I ja tutaj proszę, apeluję do Państwa, żeby tą moją propozycję przyjąć.
Tak. No jak nauczyciele tak chcą, no to co im?
Nie, ale po 2 latach, no,
No ale nie wiadomo, czy oni to chcą.
Jako że wpłynął wniosek
Bo
no.
od pana radnego Terebeckiego, to Komisja Spraw Społecznych będzie głosowała.
on tak gada.
Ale zaraz, bo teraz moment.
Ale moment, podyskutujmy jeszcze co już go.
Bo co to daje to procentowe w takim razie, że nie byłoby przy podwyżce, znaczy nie byłoby już potrzebna następna uchwała, tylko przyjęta,
Oczywiście, tak.
Tak, bo ja uważam tak, ja nie analizowałem tego, tylko jak tutaj patrzę, że żeśmy podjęli uchwałę, to regulamin po prostu wziąłem w 2009 roku, ja tu mam, panie przewodniczący, tu żeśmy się zastosowali do tego rozporządzenia, żeśmy tutaj procentowo dali, ale tutaj do nauczycieli, no wtedy ja mówię, przyznaję się pod ręką, no tam nie czytałem rozporządzenia, nie, żeśmy ujednoliciliśmy stawki po prostu takie, że za wychowawstwo 45 zł i tam.
tak?
I to przez 3 lata trwało.
Kwotowo, tak.
I to przez 3 lata trwało, nie? A rzeczywistość była taka, że ja nie wiem, jeśli ktoś by teraz poszedł do sądu z nauczycieli i powołał się na te rozporządzenie, nie wiem, czy byśmy nie zwracali mu pieniędzy, bo ja nie wiem, no wtedy może ktoś nam tego regulaminu nie zakwestionował, ale nie wiem, czy teraz w tej uchwały nam ktoś nie zakwestionuje. Powołuję się na rozporządzenie i przytoczyłem Państwu radnym tekst rozporządzenia z 2009 roku, w którym żeśmy ten regulamin i uchwałę podejmowali. Jest tam od 2 do 20%. I wtedy ja mówię, jeśli są związki zawodowe, dajmy na to, wywalczą jakąś podwyżkę, czy w ciągu roku dwie podwyżki będą, czy trzy w minimalnym procencie, to po prostu tu będzie lekki wzrost, bo te wychowawstwo też jest w subwencji.
I dlatego ja to tak argumentuję.
Mhm.
A Państwo zadecydują. Ja przedstawiam taki wniosek.
Ja mam tylko teraz takie pytanie zasadnicze. Czy z formalnego punktu widzenia propozycja uzgodniona przez burmistrza ze związkami zawodowymi, jest ona w sprzeczności z prawem, czy nie jest w sprzeczności?
Zgodna.
Czy jest?
Czy jest zgodna?
No to jest ważne.
No nie jest, bo mieści się w tych procentach. No.
Czyli jeżeli chodzi teraz o meritum sprawy, to jest wniosek pana przewodniczącego Terebeckiego i prosiłbym Komisję Spraw Społecznych o przegłosowanie
Spraw społecznych.
To znaczy,
tego.
No ale to już koniec dyskusji?
ja jeszcze bym proponował w takim układzie tak, jeżeli to jest niezgodne,
Proszę?
To już koniec dyskusji jest? Już głosowanie pan zarządza?
Nie, ja na razie mówię, że trzeba będzie przegłosować. Jeszcze dyskusji nie zamykam.
to ja proponuję, skoro związki zgodziły się tam na 100 zł, znaczy ustalenia już tam były ze związkami, to przeliczyć, ile to jest procentowo u nas i ustalić, że jest to 2,2.
Tak.
Niech to będzie ta kwota, która jest, ale ustalmy to w takim razie
Ale procentowo.
Procentowo.
procentowo, żeby już nie wracać później.
Ale proszę Państwa, te ustalanie takie procentowe też nie zawsze jest dobre, bo to przy zmianie czegokolwiek to nam się wszystko nakręca, jedno drugie nakręca i te po prostu płace rosną niezależnie od, jak gdyby od naszych możliwości tutaj. Natomiast my jednak
No ale jest no, jeszcze jest regulamin, jeszcze jest rozporządzenie.
płace finansowane są z budżetu, dopłacamy dosyć sporą
Jednak jest kontrola
Ja
kwotę
budżetem szkoły wtedy, tak.
rozumiem, tak.
i tutaj poprzez to możemy sobie w jakiś sposób regulować. Myślę, że od czasu do czasu dobrze jest porozmawiać na te tematy płacowe i myślę, że od tego rada jest. Jeżeli raz na jakiś czas przeanalizujemy i ustalimy, stać nas na większe czy mniejsze, a jak się ustali procentowo, praktycznie to już samo leci, nie mamy wpływu na to i to się po prostu nakręcają te
Że stać nas na to.
Samo się nakręca.
płace.
Proszę bardzo.
Ale będzie to zgodne z ustawą, tak?
Tak, tak.
Oczywiście, że jest to zgodne z ustawą.
Proszę Państwa, no to ja mówię,
Jeszcze raz radny Szatan.
No jak jest rozporządzenie
ja bym chciał tylko tak troszeczkę, że w jednej stronie, tutaj nic nie ujmując, no przykładowo u pana dyrektora, dajmy na to, czy pani dyrektor, panie dyrektorze, nie wchodzę w portfel, tylko jeśli idzie podwyżka płacy zasadniczej, bo w regulaminie jest, że pan dyrektor zapełnioną funkcję dyrektora i pani dyrektor zapełnioną funkcję wicedyrektora ma dodatek procentowy 40-20%.
procentowy.
I ja to rozumiem. I teraz idzie tak, idzie podwyżka płac zasadniczych i panu dyrektorowi, można powiedzieć, z tego z automatu wchodzi, a
Z automatu.
Tak.
nauczycielom nie wiem, ile było, panie dyrektorze, przez 3 lata podwyżek, a nauczycielom nic z automatu nie wchodziło. A chciałbym państwu przypomnieć, że wychowawstwo, ja mówię, jest wliczone w tej subwencji oświatowej. I tutaj ja mówię, dobra, mówię, ta gospodarka powinna właśnie tak pilnować, żeby te godziny za wychowawstwo nauczyciele mieli po prostu płacone i rekompensane z wzrostem płac. To, co sobie w ministerstwie wywalczą.
To czy ja dobrze zrozumiałem? Czyli nauczyciel dyplomowany miałby więcej za wychowawstwo niż taki?
Tak, tak.
To nie. To ja w takim razie, bo to wcale nie świadczy o tym, że nauczyciel dyplomowany jako wychowawca będzie lepszy od tego i on i taki wychowawca musi robić tą samą pracę i ten, który jest dyplomowany. To w takim układzie jestem za stałą.
Jaki dyplomowany? Co ma tu pierdzieć?
Dokładnie to wynikło ze stanowiska związków zawodowych.
No ale to...
Ja to z nimi uzgodniłem, dlatego no ja będę swoje stanowisko podtrzymywał. To było uzgodnione ze związkami. Gdyby związkom, gdyby nauczycielom zależało, to pani Świerkowska by taki wniosek zgłosiła.
No, może się pomyliłem.
I wtedy by było wiadomo.
To ja źle to zrozumiałem. To w takim razie jestem za tym, żeby jednak była stała dla wychowawcy, bo robią tą samą pracę, czy on jest dyplomowany, czy taki.
Taka w ogóle oni chcieli, żeby nawet nie było tego różnicowania od ilości klas, ilości uczniów w klasie, żeby była jedna kategoria stawki za wychowawstwo.
Ale co ten Jurek pieprzy teraz znowu? Co Jurek pitoli? Co ma dyplomowany z tym? Wychowawca to jest wychowawca.
No ja natomiast mówiłem, uważam, że jak jest więcej uczniów w klasie, to wtedy więcej.
No tak, ale dyplomowany ma 4000 wypłaty, a ten drugi ma 2.
Natomiast tutaj
No tak.
I dyplomowany dostanie 200 zł, a tamten dostanie
jak myśmy rozmawiali o tych procentach i stanowisko związków,
A
100 zł.
No ale żeby był
dyplomowany?
myślę, że
A
dyplomowany, to wiesz, ile to
pani
dyplomowany
musi się...
zadecydowała i
No ale nie musi być wychowawcą.
nie musi być wychowawcą.
nauczycieli było takie, żeby to była jednolita stawka, żeby nie różnicować.
Nie musi być. Aha, bo chodzi o to, że dyplomowany miałby więcej.
Proszę o ciszę!
Jak jest wychowawcą.
Dlatego też taką propozycję Państwu przedłożyłem i proszę, żeby to przegłosować.
Pana...
Raz na jakiś czas możemy jako Rada po prostu tematem się
A tą samą robotę robią.
Tak.
zająć, zawsze coś z tego wyniknie.
A to samo wychowawstwo mają. Aha, o to
A tak to będzie
W
chodzi.
samo, jeśli po prostu to
wychowaniu
Nie, bo to jest
O wychowawstwo.
jest minister jeżdżenia
Rada, proszę bardzo, pan radny
Dlatego mówię, że
To jest o co chodzi.
Szafran.
podtrzymuję moją propozycję, bo też
Wiem.
Jak jeden
takie
Wiesz, co,
dyplom,
uzgodnienia były na
Kaziu,
ten ma 4.
przewodniczącym.
i ja bym przykład raz jechać burmistrzowi.
Ja czekam
Tak.
Proszę bardzo, pan radny Szafran.
11 minut.
Wiesz?
Wtedy w tej sytuacji tak.
Już mogę?
Tak.
Proszę Państwa, Panie Przewodniczący, padło tu stwierdzenie, że od czasu do czasu dobrze jest się spotkać i porozmawiać o tych warunkach płacowych, o warunkach płacowych dla nauczycieli.
Finansach gminy.
Ja Państwu przypominam, że my zmieniamy uchwałę z 25 marca 2009 roku, z początku, czyli to jest 2009, 10, 11, 12, 13 i teraz mamy 14. Raz na 6 lat spotykamy się, rozmawiamy na ten temat. Poza tym padło stwierdzenie, <clears throat> że nie wiadomo, czy nas stać, czy nie stać, nie. Przypominam, panie przewodniczący i panu burmistrzowi, że już kiedyś walczyłem o to, żeby uzasadnienia do uchwał były fachowe, takie jak trzeba. Zgodnie z regulaminem każda uchwała powinna przedstawiać w uzasadnieniu skutki finansowe dla budżetu gminy. Ta nie przedstawia, nie wiemy, ile nas to będzie kosztować. <clears throat> Poza tym w większości gmin, tu muszę poprzeć pana przewodniczącego Terebeckiego, jest to ustalone procentowo. <clears throat> Wzrasta stawka, tam jak związki nauczycielskie, Broniarz tam we Warszawie wywalczy, że nauczycielom wzrasta, to będziemy mieli, że automatycznie wzrasta to wychowawcom.
Wychowawcy.
I to jest ten, powiedzcie, co to dzisiaj jest 45 zł. Przez 6 lat nauczyciele nie mieli podwyżki tego dodatku za wychowawstwo. Rozumiecie? Jeżeli dzisiaj uchwalimy to znowu kwotowo, to wszystko wskazuje na to, że za 6, za 7 lat być może będą mieli następną podwyżkę. Jeżeli ustalimy procentowo, Jeżeli Broniarz wywalczy we Warszawie, że oni tam będą tą podstawę zasadniczą mieli zwiększoną, dostaną i po dyskusji jest. Proste jak drut. Po co my to robimy gdzieś na okrętkę i próbujemy do Warszawy jechać przez Kraków? No niepotrzebnie.
Nic nie robimy na wkrętkę, tak jak mówię, takie stanowisko moje było, wynikało na wniosek przedstawicieli związków zawodowych.
Z uzgodnień.
Prosili, żeby to była jednakowa stawka.
Czy jest protokół z tego spotkania, panie burmistrzu?
I tutaj, no oczywiście, że jest.
Jest protokół.
No, nie zrozumiałeś. Jeśli jest wychowawca, nauczyciel wychowawca 4000, to ten procent jest zdecydowanie inny niż nauczyciel, który ma 2000, a
Zachowuję, bo pan przewodniczący.
No ale jest przedstawiciel związku.
wychowawca jest takie samo.
No ale słuchaj, nauczyciel dyplomowany, on nie jest od jutra nauczycielem.
Przedstawiciel związku ma
Wiesz, ile on musi lat się kształcić, żeby był dyplomowany?
no, informację taką miałem, że porozmawiał z
To lepiej wiesz ode mnie.
Ale to już ma płacę.
nauczycielami.
Panie Przewodniczący, jeżeli jeszcze mówimy o tym uzasadnieniu, to przecież my nie wiemy, jaka była uchwała Rady Pedagogicznej, tak?
Stażyści nieraz tak jak ci dyplomowani, które biorą piorun.
Bo podobno była, tak? Jaki był wniosek? My powinniśmy mieć załączony ten wniosek. Jeżeli było jakieś stanowisko związków zawodowych, czemu my nie mamy tego stanowiska dołączonego? My nie...
No jest stanowisko.
Ale mamy stanowisko związku.
No ale pan burmistrz
Ale to burmistrz ma w swoich
Jest
powiedział o stanowisku.
papierach, a poza tym my nic innego nie wiemy.
stanowisko, burmistrz odczyta. Proszę bardzo, ja odczytam, panie burmistrzu.
Ale po co?
Jest. Dobra, ale
Protokół uzgodnień 16 maja 2014 roku.
to nasze pieniądze pójdą wtedy.
Do projektu zmian w uchwale, o której mówimy, z dnia 25 marca 2009 roku w sprawie regulaminu ustalania wysokości stawek dodatków za wysługę lat, motywacyjnego, funkcyjnego i za warunki pracy oraz szczegółowe warunki przyznania do tych dodatków, szczegółowe warunki obliczania i wypłacania wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz wysokość i warunki wypłacania nagród i innych świadczeń wynikających ze stosunku pracy, z wyłączeniem świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych i dodatków socjalnych określonych w artykule 54 Karty Nauczyciela dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych na terenie gminy Ińsko.
No, dobrze mówiłem, no, a nie, to wcześniej.
Spisany pomiędzy burmistrzem Ińska panem Andrzejem Racinowskim a Związkiem Zawodowym Nauczycielstwa Polskiego, Związkiem Nauczycielstwa Polskiego przy Szkole Podstawowej w Ińsku reprezentowanym przez panią Dorotę Świerczkowską-Marcinkowską. Strony ustaliły. Kategoria pierwsza, wychowawstwo w klasach do 20 uczniów 100 zł, natomiast w klasach powyżej 20 uczniów pozostaje propozycja 120 zł. Podpisy pani Dorota Marcinkowska-Świerkowska, Krzysztof Szurkowski i burmistrz Andrzej Racinowski. Jest pieczątka Związku Nauczycielstwa Polskiego. Protokół uzgodnień otrzymuje każda ze stron.
A drugi związek nie podpisał.
Znaczy ja bym chciał tylko jeszcze przytoczyć, żeby tak dla wiedzy dla radnych. Ja sobie pozwoliłem, ja mówię tak. Nauczyciel stażysta na dzień dzisiejszy, ta jego podstawowa pensja zasadnicza to jest 2265 zł i to by wychodziło 113 zł 25 groszy. Nauczyciel kontraktowy 2331 zł, to by było 116 zł, to pani Julko prawie różnicy nie ma, 55 groszy. Ale jest po prostu, no, ktoś tam ma większe, ja mówię, te wiedzę i tego. Nauczyciel mianowany ma zasadniczą 2647, to by było 132 zł 35 zł. A nauczyciel najbardziej wykształcony, dyplomowany ma 3109 zł i to by było 155 zł.
Z doświadczeniem.
Tak, tylko że pracę wychowawczą musi zrobić ten sam, który to samo musi zrobić stażysta i to samo musi zrobić nauczyciel dyplomowany.
Ale tu jest liczone od stawki tak, od stawki tego,
I tutaj ja bym nie różnicował, bo pracę tę muszą
Tak to
stażysty.
wykonać i drugi.
dokładnie do związku zawodowego.
To jest tak samo. No jak nie? Nie, no bo on tutaj od tego, co zarabia.
Może nie znali związki zawodowe tego rozporządzenia. Tak to panie Jurku pisze. Proszę przeczytać.
Panie Przewodniczący, mogę mieć wniosek?
Proszę bardzo, pan radny Szafran jeszcze.
Jedna sytuacja.
No jak nie znali, skoro w uzasadnieniu jest podane, że są, w niektórych gminach są procentowe, to widzieli, że jest taka możliwość.
Panie Przewodniczący, składam wniosek, aby na sesję zaprosić panią szefową Związków Zawodowych ze szkoły, żeby ona się tu autorytatywnie
Ustosunkowana.
Ale jest...
ustosunkowała do naszych propozycji. Panie Przewodniczący, nie skończyłem wniosku jeszcze.
Tak.
Pan jest bardzo wyrywny dzisiaj. Panie Przewodniczący, proszę pana, aby pan osobiście poinformował panią Marcinkowską, Świerkocką o dyskusji na ten temat i aby ona to zastanowiła się i przemyślała razem z nauczycielem, ze swoimi członkami.
Świerkowska. Pani Świerkowska. Pani Świerkowską Dorotę.
Dziękuję. Pański wniosek jest presją na zmianę decyzji, tak ja to odczuwam, Związku Zawodowego, bo to nie jest nic innego. Jeżeli jest protokół i podpisane i są wyszczególnione stawki, to pańska propozycja, pański wniosek zmierza do tego, żeby w trakcie sesji zmusić panią Świerkocką do zmiany decyzji.
Ale no właśnie. Słowa.
Dlatego obiecuję powiadomić panią Marcinkowską, Świerkocką, żeby przybyła na naszą sesję, ale dzisiaj opinię wypracowujemy tutaj i w tym
Pani Świerkowską.
Proszę Państwa, no trudno, żeby pani Świerkowska powiedziała, że nie chce 130 zł zamiast 110 dla swoich pracowników.
miejscu.
To oczywiście jest niemożliwe, nie? Bo to tak samo jakbyśmy się zapytali kogokolwiek z jakichkolwiek związków zawodowych, czy członkowie związku, pracownicy, członkowie tego związku Mają dostać na wypłaty 3000 czy 2000. No nie powie, że dwa. Od tego jest związkowcem, żeby walczył, więc uważam, że mamy wypracowane jakieś stanowisko i proszę, żebyśmy ten temat zaopiniowali i zakończyli, bo takim sposobem możemy się zawsze licytować.
No oczywiście, że nie.
A czemu nie dać 200, a może 300? To związek zawodowy zawsze będzie.
Panie Przewodniczący, mogę? Panie Przewodniczący,
Po
Proszę bardzo.
pana słow...
prostu mamy też drugą stronę, budżetu, proszę Państwa, czyli wydatki i proszę nie nakręcać tych wydatków.
Proszę teraz pan burmistrz.
Oczywiście, że rolą opozycji jest, żeby te wydatki nakręcać, bo się wtedy łapie punkty u wyborców. Jest ustalona propozycja ze związkami zawodowymi na 100 zł i 120 i proszę, żebyśmy tą decyzję podjęli i nie nakręcali tej spirali, bo oczywiście, że żaden związkowiec nie powie, że to jest za dużo.
I trzeba to uszanować.
Za chwilę ktoś zaproponuje, a może 300, a może 400.
Proszę bardzo, pan radny Kościół.
Słuchajcie, ja chcę, żebyśmy zakończyli tą dyskusję. Po co my tutaj wchodzimy jeszcze w jakieś... Jest ustalenie między związkami a burmistrzem, a my chcemy jeszcze tu im jakieś tam tego.
Dyrekcją.
Gdyby związek miał jakiekolwiek tu jeszcze problemy z tym, to proszę bardzo, ale jest ustalenie i przestańmy już mącić tych tym.
I tak dopłacamy do szkoły przecież.
Jest, zgodziły się związki, zatwierdzamy to i koniec. Możesz potem to głosowanie?
Tak, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, pana słowa były nieuprawnione. Mówię o tych słowach, że ja próbuję tam będę, czy próbował wywierać presję.
To moje prywatne odczucie.
Poza tym z tego protokołu uzgodnień nie wynika, jakie stanowisko rzeczywiście miały związki zawodowe.
Proszę nie w urzędzie.
Być może pani Świerkocka tu optowała za tym. Ona chciała być może, żeby to procentowo było. W protokole tego nie ma.
No bo tego...
Poza tym panu przewodniczącemu Kościelnemu chcę przypomnieć, że chyba zapomniał pan, panie przewodniczący, o jednej rzeczy. To, co związki zawodowe uzgodniły z dyrektorem i z burmistrzem, to jest tylko opinia, a o podwyżce to pan decyduje i my, cała reszta. To jest nasze zadanie. My mamy to zrobić tak, żeby było dobrze. Także to, co oni sobie tam między sobą uzgodnili, to jest tylko opinia.
Oczywiście.
Rozumie pan, panie przewodniczący?
Tak jest.
To my o tym decydujemy. My.
Dziękuję. Pan radny Dec.
Tak, ja chciałem zapytać, czy subwencja w 100% obejmuje procentowe podwyżki? Pytanie mam.
Tak jest, tak jest.
Przecież do subwencji my dokładamy prawie drugie tyle, proszę Państwa, do szkoły, więc nie nakręcajmy już tych płac.
To właśnie o to chodzi. Bo gdyby w 100%
Jeszcze.
Przecież subwencja, ja nie pamiętam, jest 2,5, a płac, znaczy nie płaca, a koszt szkoły to jest ponad 4 miliony, 4,5, prawie 4 300.
pokrywała, to nie było... I to ma sens. Pewnie, to jest sensowne.
Nie nakręcajmy już tych płac.
Panie przewodniczący, ja zadzwonię do pani Świerkockiej, sprawdzę, czy pan ją poinformował.
Wiadomo, że jak się spytamy związków zawodowych, czy chcą więcej, to pewno, że
Proszę.
Nie, nie, nie.
będą chcieli więcej. No jak mogą powiedzieć, że nie?
Przegłosujemy pański wniosek. Czy jeszcze...
Ja bym się tutaj właśnie też, no Jurek, szkoda mi, ja mówię, że tak, jak mówię, twoja taka wypowiedź była, żeby nie robić zamieszania, bo tu nikt nie robił.
Proszę bardzo.
Ja przedstawiłem na podstawie swojej wiedzy, Poświęciłem temu czasu, podzwoniłem po gminach, po szkołach, już tego nie motywowałem, że w niektórych szkołach było w ciągu roku nawet po 5 zł, ale były podwyżki za wychowawstwo. Po prostu poświęciłem czas, swoje pieniądze, można powiedzieć, zdobyłem materiały i zobaczyłem, poświęciłem się, jak jest w innych gminach.
Nie składają wniosku raz w roku 3 nauczycieli. Nie składają raz w roku wniosek raz.
Dotarłem do rozporządzenia, wziąłem nasz regulamin i zobaczyłem, że troszkę to jest tak wszystko niespójne.
Nie składają raz w roku wniosek o podwyżkę podwyżki. Albo nie. Albo nie.
I ja po prostu nie dyskutowałem ani z panem burmistrzem, powiedziałem, że nie neguję jego projektu uchwały, jestem za, tylko moja propozycja jest taka, że ja wnioskuję o 5% najniższego wynagrodzenia zasadniczego z tytułem tam pedagogicznym magistra nauczyciela stażysty.
Główny związek zawodowy zawsze zaczyna baterię. W styczniu jest pierwszy wniosek o podwyżkę. Jak nie ma podwyżki, to w marcu jest kolejny. Co roku podwyżka.
I nic więcej,
Słabe związki mają.
argumenty dawałem, skąd się to wzięło. I koniec, kropka.
Bardzo dobrze, że poszukałeś i że się pofatygowałeś, tylko że też tego nie można unieść, bo w innych szkołach jest po 34, u nas jest po 16, więc też uszanujmy to też, że
Jurku, ja ci też powiem tak. W innych szkołach, jeśli byś sobie poczytał uzasadnienie i się pofatygował, w innych szkołach, gdzie na przykład jest tam 120 zł było czy 140, to wiesz w innych szkołach ile jest mieszkańców, ile ta szkoła dostaje subwencji? To nie jest uzasadnienie, bo nie chcę tutaj przytaczać i przedłużać tych wyborów, ale ci mogę dać z wszystkich gmin wyliczone, jaka subwencja kosztuje ciebie, ile mieszkańców, wszystko.
i dokładają też.
Nie wiem, czy dokładają, ale po prostu nauczycielem mieli lepiej niż nasi nauczyciele.
Dobra, bo wyjdzie, że ja nie chcę akurat nauczycielom podnieść tutaj tego.
Nie, ja nie powiedziałem, że ten.
Dla mnie to jest takie mącenie, były ustalenia między związkami i tu, a my jeszcze próbujemy coś tutaj mieszać.
Ale ja nie neguję tego ustalenia, ja złożyłem wniosek po prostu.
No więc dobra, no.
Dobrze. Czy jeszcze w tej sprawie ktoś by chciał zabrać głos? Poddaję pod głosowanie wniosek pana przewodniczącego Terebeckiego, który ogólnie rzecz biorąc mówi o...
Ja mówię
Proszę, już zamknąłem dyskusję.
samotnie.
Zamknąłem dyskusję. Panie radny,
Dobrze, ja nie głosuję.
który jest jakby odwrotnością propozycji wypracowanej przez burmistrza, związek zawodowy i dyrektora, mówiący
Słuchajcie, muszę żonę w szkole zatrudnić. Żonę muszę w szkole zatrudnić.